E S P trzydzieści dwa to naprawdę konkretny mikrokontroler, wyposażony w Wi-Fi i Bluetooth. A dziś pokażę Ci, jak zacząć z nim przygodę w Arduino I D E w mniej niż dziesięć minut. Ale zanim zaczniemy, cześć, tu Mikołaj, a to krótkie przypomnienie, że jesteśmy właśnie na kanale sklepu msalamon, gdzie znajdziesz tanią elektronikę do swoich projektów, również tę omawianą w dzisiejszym odcinku. No i oczywiście, jeśli chcesz nas zmotywować do dalszego działania, koniecznie zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka. Dzięki wielkie i nie przedłużając, lecimy. E S P trzydzieści dwa to mikrokontroler wyprodukowany przez firmę Espressif Systems. Wyróżnia się wysoką wydajnością, obsługą Wi-Fi i Bluetooth, a także wsparciem dla wielu interfejsów, takich jak U A R T, S P I, I kwadrat C czy P W M. Dzięki dużej mocy obliczeniowej i niskiemu zużyciu energii świetnie sprawdza się w takich projektach jak inteligentny dom, urządzenia I O T, sterowanie oświetleniem czy czujniki zdalnego monitorowania. No dobrze, ale zanim przejdziemy do konkretów, upewnij się, że masz płytkę E S P trzydzieści dwa, kabel U S B, koniecznie taki, który obsługuje komunikację, no i zainstalowane Arduino I D E. Większość płytek z E S P trzydzieści dwa ma wbudowany konwerter U S B U A R T. Najczęściej to C H trzysta czterdzieści albo C P dwadzieścia jeden zero dwa. Sprawdź, który masz w swojej płytce, a wygląda to mniej więcej tak. Pobierz i zainstaluj odpowiednie sterowniki, ale spokojnie, nie musisz szukać ich samodzielnie. Linki do pobrania oraz instrukcji instalacji znajdziesz na naszym blogu, wpisanej w wersji tego poradnika. Link oczywiście znajdziesz w opisie pod tym filmem. Także przechodzimy do komputera. Otwórz Arduino I D E, wejdź w pliki, preferencje i dodaj ten adres U R L. Możesz go skopiować z opisu lub bloga. Następnie przejdź do menadżera płytek. Wpisz E S P trzydzieści dwa i zainstaluj pakiet od Espressif Systems. Czas na Twój pierwszy program. Wybierz z menu płytki E S P trzydzieści dwa Dev Module, ustaw odpowiedni port C O M, a następnie wklej przykładowy kod. Ten kod również znajdziesz do pobrania na naszym blogu. Link w opisie. Kliknij Wgraj I gotowe. Otwórz Serial Monitor, skrót kontrol Shift plus M, ustaw prędkość na sto piętnaście dwieście. Jeśli widzisz komunikat, gratulacje, Twój E S P trzydzieści dwa działa. No i co? Wychodzi na to, że E S P trzydzieści dwa to genialny wybór dla każdego, kto chce zacząć swoją przygodę z I O T. Jeśli odcinek był pomocny, koniecznie podeślij go znajomym. A jeśli chciałbyś więcej tego typu treści, daj nam znać w komentarzu. Jeszcze jedno, myślałeś może o zapisie do naszego newslettera? Jeśli jeszcze nie jesteś zapisany, to pamiętaj, że omijają Cię informacje o promocjach, nowościach i nowych poradnikach na blogu. Szczególnie promocje mogą być naprawdę ciekawe. Link do zapisu znajdziesz oczywiście w opisie. Dzięki za dziś i do następnego.